Dzień dobry Państwu, Kongres Polska Moc Biznesu, a moim gościem jest pan Michał Kantor, menadżer do spraw nowych technologii w firmie Adamed Pharma. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Proszę Pana, przed chwilą wysłuchaliśmy panelu dotyczącego cyfryzacji w Polsce i tego, jak ona może zmienić polską rzeczywistość. Pan reprezentuje firmę farmaceutyczną i firmy farmaceutyczne nie są zazwyczaj utożsamiane z innowacjami akurat w dziedzinie technologii cyfrowych. Mówimy o innowacjach w medycynie, o innowacjach co do nowych leków, natomiast nie bezpośrednio w sprawach takich cyfrowych, informatycznych. Proszę powiedzieć, dlaczego to jest błędne założenie, bo jednak w tej Państwa branży dużo się w tej cyfryzacji dzieje.
Na pewno podlegamy regulacjom i nasze innowacje, które budujemy, mają wpływ na zdrowie i życie ludzi. W związku z tym ich przetestowanie i proces badań klinicznych, które przechodzą, jest bardzo istotny i krytyczny po to, żeby określić ich ewentualną szkodliwość lub pola do optymalizacji i do poprawy, co nie oznacza, że nie prowadzimy takich badań. Cały czas prowadzimy jako firma, mamy centrum innowacyjne, centrum R&D, w którym badamy nowe technologie. Bardzo dużo technologii też przynoszą startupy na całym świecie, które bez tych ograniczeń regulacyjnych są w stanie z otwartymi umysłami wytwarzać i projektować nowe rozwiązania. Dlatego też na pewno w tych obszarach te innowacje są szybciej przygotowywane. Jednak ludzie z branży mają pewne ograniczenia, o których pamiętają. Staramy się z nich wychodzić, ale jednak poruszamy się w zakresie tego, co na dany moment jest możliwe. Przygotowujemy innowacyjne produkty, tak jak w tym roku Adamed wytworzył nową molekułę, która będzie mogła być wykorzystana w neuropsychiatrii. Jest to bardzo duże osiągnięcie, na którego prace miały też wpływ rozwiązania technologiczne, które stosujemy, wykorzystując sztuczną inteligencję i uczenie maszynowe.
Ja na szczęście zdrowie mi dopisuje, więc nie muszę specjalnie z Państwa produktów korzystać i dlatego może też moja wiedza o tym, jak wygląda ten rynek usług cyfrowych, zamknął się na e-recepcie, bo wiem, że to jest jedna z tych większych zmian, która nastąpiła w ostatnich latach. Ale proszę mi powiedzieć, mówi Pan o tej super nowoczesnej molekule. Jakie jeszcze inne innowacje mogliby Państwo się pochwalić, które gdzieś tam na horyzoncie mogą zrewolucjonizować już teraz albo w najbliższych latach to, jak my postrzegamy medycynę i farmację?
Takim najczęstszym pytaniem, które się pojawia, to czy kiedyś lekarz zostanie zastąpiony przez komputer.
Okej.
Więc na ten moment na pewno nie. To, co możemy zrobić, to dać narzędzia diagnostyczne dla lekarzy, które w sposób bardzo szybki i holistyczny przeanalizują stan zdrowia pacjenta i dadzą rekomendacje lekarzowi dotyczącą tego, na co powinien zwrócić uwagę. Jakby analiza samych danych historycznych, która się może również w tle odbywać, jest kluczowa do tego, żeby jakby w krótkim czasie móc jak najlepiej zdiagnozować pacjenta i jak najlepiej przypisać mu odpowiednią terapię, którą którą powinien mieć
Czyli lekarz na przykład po prostu odpalałby jakiś profil pacjenta, miałby na podstawie różnych danych zebraną jakąś informację, jak przebiegała choroba, tak?
zastosowaną. Tak, i tu przychodzi z pomocą technologia chociażby blockchain, w której pacjent sam może decydować, komu udostępnia swoją dokumentację, na jak długi czas, że jest to dokumentacja udostępniana na czas wizyty, że jest to dokumentacja, która jest zebrana ze wszystkich miejsc, gdzie się leczył. Może mieć też wykorzystać urządzenia IoT do pomiarów, nie wiem, ciśnienia krwi, do pomiarów stężenia glukozy, do pomiarów parametrów swojego organizmu, po to, żeby lekarz był w stanie podczas wizyty podjąć decyzję o dalszej terapii.
Mhm.
Ta decyzja jest holistyczna, to nie jest tak, że to jest jakby tylko popatrzenie na tabelki.
Tak.
Lekarz patrzy na bardzo dużo różnych aspektów, więc w przyszłości pewnie telewizyty nie zastąpią wizyty u lekarza, może holograficzne przedstawienie człowieka już prędzej będzie mogło nam w tym służyć.
Mhm. To jest wskazówka, to jest duża... Mhm. Mhm. Niesamowite. A jakieś jeszcze inne mógłby Pan podać? Inne przykłady takich niesamowicie ciekawych wdrożeń? Bo to jest ewidentnie przyszłościowe.
Już dziś mamy dostępne startupy, projektują rozwiązania, które pomagają śledzić cykl leczenia pacjenta. Kapsułki, które posiadają wbudowany czujnik kwasu solnego, rejestrują połknięcie, rozpuszczenie się w żołądku. Dzięki temu aplikacja na telefonie wie, że pacjent przyjął dane lekarstwo, co, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, w wypadku na przykład problemów z pamięcią krótkotrwałą pomaga lekarzowi i pacjentowi śledzić prawidłowość przyjmowania terapii.
Mhm.
Mamy dostępne urządzenia diagnostyczne szeroko na rynku, które już wstępnie mogą, wykorzystując sztuczną inteligencję i dane historyczne, zasugerować pewne anomalie w obrazie, czy to jest stetoskop elektroniczny, otoskop, czy badania stężenia składników w krwi.
Mhm. Czy moglibyśmy mieć chip w ręce, który by nas monitorował, jakie przyjmujemy substancje, ile przyjmujemy cukru, ile przyjmujemy węglowodanów i na przykład informował nas, ok, przesadzasz, może teraz już nie powinieneś tego jeść, który by pikał, który by dawał znak, albo by po prostu monitorował poziom cukru u osób, które mają cukrzycę?
Na pewno tak. Pytanie, kiedy to nastąpi? Tutaj myślę, że największym ograniczeniem jest gotowość społeczeństwa do podzielenia się tego typu danymi i gotowość do zaufania, że te informacje są zbierane tylko na potrzeby mojego stanu zdrowia.
Mm.
Tak już dziś to widać, że wszelkie zmiany, wszelkie nowoczesne technologie budują bardzo duże możliwości, ale też bardzo duże ograniczenia i wymagają regulacji.
Tak. Są wrażliwe dane, no.
Na pewno jest duża praca po stronie regulatorów i po stronie zabezpieczenia tego typu rozwiązań w przyszłości.
To już tak tylko na zakończenie. Co by Państwo potrzebowali, żeby ten taki rewolucyjny skok technologiczny dokonać? Mówi Pan o przygotowaniu społeczeństwa, o gotowości społeczeństwa na podzielenie się danymi i na przyzwolenie na tego typu różne inicjatywy. Co jeszcze mogłoby być przydatne?
Na pewno regulacje wyprzedzające rzeczywistość dzisiejszą, dające przestrzeń do testowania nowych technologii. Nie mówię, że to ma być przetestowanie technologii w ogóle społeczeństwa. My, testując różnego rodzaju rozwiązania, wydzielamy sobie konkretne, ograniczone obszary biznesu czy obszary zastosowania technologii, sandboxy i w nich testujemy tą technologię. Bliska współpraca regulatorów z jednostkami R&D działów firm farmaceutycznych na pewno pomogłaby zmniejszyć ten próg uczenia się i próg wejścia w technologię. Przedstawienie, nie wiem, 1000-stronicowej dokumentacji często jest mniej efektywne niż zaproszenie kogoś do uczestnictwa w projekcie.
Jasne.
Mamy przykład ze szczepionkami, tak to się właśnie wydarzyło, dlatego ten czas mógł być skrócony, aby przygotować szczepionki na COVID.
No i szczepionki pokazały, że możemy bardzo szybko zrobić bardzo duży skok, jeżeli tego potrzebujemy, prawda?
Tak. I badania in silico, badania, gdzie w komputerze przy użyciu algorytmów jesteśmy w stanie już częściowo przewidzieć ewentualne działania niepożądane molekuł, które są wykorzystywane. To dziś się dzieje, to się dzieje w naszych laboratoriach i to też pozwoliło przyspieszyć proces legislacyjny i proces badań klinicznych.
No cóż, ja tylko trzymam kciuki z pełnym wrażeniem słucham pana opowieści o tym, jak ten świat może w przyszłości wyglądać. Oby tak rzeczywiście było. Życzę Państwu tego i życzę powodzenia. Moim i Państwa gościem był pan Michał Kantor, menadżer do spraw nowych technologii w firmie Adamed Pharma. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.